Powiedz mi, co byś chciała mieć na swoich plecach? Czy lubisz bardziej iść w stronę natury, czy bardziej jakiejś geometrii, czy bardziej natura?
Tak, tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Tak, tak. Bardziej natura.
Super. Zwierzaczki lubi?
Lubię.
Masz jakiegoś zwierzaczka w domu?
Nie, nie mam. <laughs> Generalnie jestem zwolenniczką takich minimalistycznych tatuaży, takich subtelnych.
Masz tutaj bardzo ładny tatuażyk, znaczeniowy i jest super.
Tak, tak.
I widzisz, jest malutki, ale jest w detalu.
Jest malutki, ma dla mnie ogromne znaczenie. To są stópki z datą urodzenia mojego dziecka.
Pięknie, gratulacje.
I dziękuję.
Mam już inspirację. Cieszę się, że lubisz naturę, zwierzaczki, to na tym się oprę. I zaproponuję ci dwa wzory.
Za szybko maziają po tych tabletach. Nic nie da się podejrzeć.
Pierwszy z nich to motyw roślinny,
Mhm. Mhm.
a drugi zwierzęcy. Proszę bardzo.
Tylko nie wiem, co ja chcę teraz.
Mhm.
Ci powiem. To jest ryba, tak?
Tak, to jest rybcia. Ona ma płetwy takie długie, prawda? I ona ma odbicie w sobie różnej takiej flory i fauny.
Mhm. Mhm.
Masz tu księżyc, tu jest przestrzeń, gwiazdy.
Generalnie projekt sam w sobie jest super, ale jakoś ta ryba do mnie nie przemawia po prostu.
Jasne. Mhm, mhm. No to możemy zostać spokojnie przy tamtym temacie. No jest bardziej bezpieczny dla ciebie, no bo jestem no, pewny, że zakryje ten tatuaż, który masz na sobie, bo on pewnie przechodzi jakby w tym miejscu.
Aha. Mhm. I tutaj właśnie teraz by mi się przydała opinia mojego męża.
To co, zrób zdjęcie i co, wyślij swojemu mężowi, dobrze mówię?
No dobra. Mhm, tak.
Daj go na głośno mówiące, to porozmawiamy sobie z nim.
No dobra. No zobaczymy. Też jestem ciekawa, co mi powie.
No.
No halo.
No siema, cześć, Tomasz z tej strony.
No cześć, cześć. Witam, witam, cześć Marcin, mąż Oli.
No, który według ciebie?
No nie wiem, kotku, nie wiem, tak chyba ten kwiat to taki będzie bardziej kobiecy, mi się wydaje.
O, ja też wybrałam kwiat.
Dzięki, Marcin. Do Tomka już dotarło, że Ola jest zajęta.
Teraz przed nami 4 godziny pracy.
Póki co to jest taka forma relaksu.
Naprawdę?
Tak.
Ale super.
Trzeba też się jakoś nastawić do tego psychicznie.
Psychicznie, no.
Jak do każdego bólu.
Bo opowiadałeś o swojej córeczce, dobrze mówię?
O synku.
O synku, przepraszam.
Ty masz dzieci?
No, mam.
Tak?
Tak.
Ile?
Można by powiedzieć, że dwójkę to jest piesek i kotek.
A, ojeju.
Dwa dzieciaczki.
<laughs> Nie masz.
Nie, nie, nie mam, ale chciałbym mieć.
Tak, pies i kotek. To taka wersja testowa, zanim pojawi się Tomek Juniorek.
Odwracamy się, odwracamy się. Może być w tą stronę, może być w którą chcesz.
O Boże, kochany! O matko boska, co za cudowne!